Ślady prostej. Chciałbym przedstawić przestrzenny rysunek, w którym możemy zobaczyć, na czym polega rzutowanie na rzutnie na podstawie przestrzennego takiego rysunku. Na początek włączymy funkcję tak, żeby obejrzeć sobie ten nasz układ. Ta żółta rzutnia jest rzutnią Pi1, rzutnią poziomą. Ta seledynkowa jest rzutnią pionową. No i mamy wrysowaną prostą w przestrzeni, która składa się z trzech odcinków, taki zielony, czerwony i szary, ale jest to jedna prosta, a zaznaczyłem tymi kolorami tylko odcinki w danych ćwiartkach przestrzeni. Zobaczmy, jak to wygląda. Czyli tu widać dokładnie, że ta zmiana koloru prostej to jest właśnie wtedy, kiedy prosta przechodzi na drugą stronę rzutni, czyli tam, gdzie jest punkt przebicia prostej z płaszczyzną rzutni. Zielony to jest ćwiartka trzecia, czerwony to jest ćwiartka pierwsza i ten szary to jest ćwiartka czwarta. Może wystarczy tego pokazu obrotowego. Ustawmy to w takim widoku, aby on przypominał dimetrię prawie prostokątną. No, w tej chwili można powiedzieć, że mamy do czynienia z takim układem, no, bliskim dimetrii prawie prostokątnej, dlatego że tutaj nie do końca jest prostopadłe. Ale chodzi mi o to, żeby pokazać punkty charakterystyczne. Otóż punkty przebicia prostej z płaszczyznami rzutni nazywamy śladami, czyli część wspólną prostej i płaszczyzny rzutni nazywamy śladem. I odpowiednio, jeżeli jest to punkt przebicia prostej z płaszczyzną Pi1, czyli z tą żółtą, to w tym miejscu mamy ślad poziomy prostej, no jeżeli to jest prosta A, no to ślad poziomy prostej A.
Ponieważ ten punkt leży na rzutni, no to oczywiście ten ślad poziomy równa się swojemu rzutowi, czyli ślad poziomy równa się rzutowi poziomemu śladu poziomego. Natomiast jeżeli chodzi o rzutnię pi2, to ten punkt nazywamy śladem pionowym i tu z kolei ślad pionowy równa się rzutowi pionowemu śladu pionowego. Oczywiście rzutując na rzutnię pi1 ten punkt mamy na osi X rzut poziomy śladu pionowego, a tu z kolei rzutując ślad poziomy na oś X, to w tym miejscu na osi X mamy rzut pionowy śladu poziomego. To może w tej chwili wystarczy już tego przestrzennego oglądania i żeby to było bardziej czytelne, to włączę warstwę opisy, która niestety w przestrzeni trochę to słabo wygląda. Zaczniemy od rzutu poziomego, czyli rzutu prostokątnego na rzutnię pi1. No to oczywiście na tej rzutni pi1 będziemy mieli rzut prostej A', tak, czyli rzut prostej A na rzutnię pi1. W tym miejscu, gdzie się przebija prosta z płaszczyzną pi1, jest ślad poziomy H od horizontal. W tym miejscu, gdzie się przecina rzut poziomy prostej A z osią X, mamy rzut poziomy śladu pionowego. Teraz przejdźmy do drugiego widoku. Czyli teraz patrzymy się prostopadle na rzutnię pi2, na rzutnię pionową. No to tu mamy rzut pionowy śladu poziomego. Tu jest prosta A, czyli rzut pionowy prostej A. Tu jest ślad pionowy prostej A, V od vertical, równa się rzutowi pionowemu śladu pionowego. Jeszcze jedna informacja nam będzie potrzebna, gdzie będziemy nam łatwiej rozpoznać te wszystkie zmiany kolorów. Zobaczymy ten układ z lewej strony, czyli patrzymy się prostopadle na oś przecięcia płaszczyzny pi1 tej poziomej z płaszczyzną pionową pi2. Oznaczyliśmy sobie to w ten sposób, że tu jest pierwsza ćwiartka, tu jest druga ćwiartka, tu jest trzecia ćwiartka i tu jest czwarta ćwiartka.
Rzutowanie polega na tym, że rzutujemy tą prostą na poszczególne płaszczyzny, ale żeby można było przedstawić bryłę, no w tym przypadku prostą w położeniu ogólnym w przestrzeni, na płaszczyźnie, na kartce, to robimy taką rzecz, że obracamy płaszczyznę pi1 wokół osi x, tak żeby się pokryła z płaszczyzną pi2. I wtedy możemy to narysować na płaszczyźnie. Tu w tym przestrzennym obrazie zwróćmy uwagę, że wszystkie punkty, które są powyżej płaszczyzny pi1, mają dodatnią wysokość H+, H+, natomiast wszystkie poniżej mają H-, H-, czyli mają ujemną wysokość. Z kolei drugim parametrem to jest odległość od rzutni pionowej. I tu mówimy o głębokości. I teraz wszystkie punkty, które znajdują się przed płaszczyzną pi2, przed płaszczyzną pionową, mają głębokość dodatnią G+, G+. Wszystkie, które za, oczywiście mają wartość ujemną G-, G-, czyli głębokość ujemna. Proszę zwrócić uwagę, że po obróceniu tej płaszczyzny pi1, tak żeby się pokryła z pi2, mamy taką sytuację, że jeżeli jest jakiś rzut punktu powyżej osi x na rzutnię pionową, to ma wysokość dodatnią. Natomiast jeżeli obrócimy, to oczywiście ta ćwiartka przejdzie tu, tak, to wtedy tu z kolei będziemy mieli głębokości dodatnie, czyli jeżeli rzut wtór będzie leżał powyżej osi x, a rzut prim będzie leżał poniżej osi, to znaczy, że będzie w pierwszej ćwiartce, czyli to, co mamy tu narysowany fragment tej prostej jako czerwony. Może przejdziemy teraz do takiego widoku, gdzie będziemy to widzieć wszystko naraz, to będzie to chyba łatwiej wszystko skojarzyć. Czyli jeżeli teraz przedstawimy sobie ten nasz układ rzutni i prostej, ale w tym miejscu narysowaliśmy rzut na rzutnię pi1, tu rzut na rzutnię pi2, a tu ten rzut z lewej strony. Normalnie na kartce jest tak, że ta oś x między płaszczyzną x1 i pi1 i pi2 jest jedną osią, co niestety tu w AutoCADzie nie bardzo mogę razem skleić.
w takim rysunku przestrzennym, no bo jakbym to zsunął do siebie, no to niestety by mi się nie pokazał ten fragment rzutu A', a i ten rzutu A wtór. Ale jaki jest z tego wniosek? Otóż wszystko polega na tym, że my, mając do dyspozycji rzuty na rzutnie Pi1 i na rzutnie Pi2, powinniśmy sobie wyobrazić takie położenie prostej. Oczywiście prosta to są dwa punkty, więc moglibyśmy zacząć od rysowania i położenia punktu, no ale myślę, że jak narysowałem prostą, no to łatwo sobie wyobrazić, że punkt może leżeć na części zielonej na przykład, czy załóżmy na tej części czerwonej i omówmy sobie taki punkt, na przykład ten środkowy tego odcinka, czyli mając rzut punktu, ale punkty będziemy oznaczali dużymi literami, czyli tutaj by był opis duża literka A z indeksem prim, tutaj duża literka A z indeksem wtór. Musielibyśmy sobie umieć wyobrazić, że ten punkt leży tu w przestrzeni. No i oczywiście odpowiednio jakiś punkt leżący w trzeciej ćwiartce czy w czwartej ćwiartce, no to wtedy byśmy to musieli umieć sobie wyobrazić. No, zwróćcie Państwo uwagę, że jeżeli byłby on w czwartej ćwiartce, no to ten fragment byłby w tym miejscu, czyli byłaby to wysokość ujemna, a głębokość, no prim leżałby poniżej osi x, czyli byłaby to głębokość dodatnia. Może jeszcze na koniec w takim układzie pokażę ten przestrzenny rysunek w obrocie, prawda, żeby sobie skojarzyć dokładnie te położenia punktów. I jeszcze raz przypomnę, że literka H od horizontal jest to ślad poziomy, literka V od vertical jest to ślad pionowy. Co jest charakterystyczne, że rzut śladu poziomego na osi X to jest miejsce, w którym rzut prostej na rzutnie pi2 przecina się z osią X. I z drugiej strony, tam gdzie się przecina rzut poziomy prostej z osią X, tam jest rzut poziomy śladu pionowego. Rzut to oczywiście prosta prostopadła do osi. Myślę, że Przy takim widoku można sobie już to wyobrazić, to co powinniśmy sobie wyobrazić, czyli patrząc na rzuty A' i A wtór, wiedzieć, że prosta w przestrzeni leży w taki sposób. Tak? Czyli że tak przebiega prosta w przestrzeni. Dziękuję za uwagę.